Cześć, dzień dobry, witajcie serdecznie w nowym dniu. E, jesteśmy w Snowdonii, no i jak to w górach, pogoda zmienną bywa. Wczoraj było piękne słońce, dzisiaj jest tylko pięć stopni i pada deszcz. No niestety, e, my jesteśmy ok, ponieważ mamy ciepło, mamy sucho, e, za chwilę robimy śniadanie. Współczuję tylko tym ludziom, którzy są w namiotach, bo no, tam na pewno dzisiaj pływali. Także my jemy śniadanie i mamy dzień, gdzie będziemy zwiedzać całą Snowdonię za szyb motorhome'u. Zostańcie z nami i zapraszamy na nowy dzień z Mencels On The Go.
Jedziemy trochę pojeździć. I ja zakłady przyjmuję z Menclem, że ten van, który tu się wpakował między nas w nocy, chociaż tutaj nie ma parceli, zobaczycie, przesunie się na naszą miejscówkę, bo pewnie myśli, że jak się zbieramy w taką pogodę, to że wracamy do domu. Także ciekawa jestem, jak wrócimy, a po południu ma być ładna pogoda, więc podejrzewam, że wrócimy, on sobie będzie stał, jeszcze się do prądu podepnie. Robimy sobie taką objazdówkę, bo ten kemping, na którym jesteśmy, jest położony bardzo wysoko w górach, więc tam są chmury, jest deszcz, a zjechaliśmy na dół i praktycznie nie pada, także fajnie, bo pójdziemy sobie nad jeziorko się przejść. Jesteśmy w Llanberis w tej chwili. Idziemy odwiedzić nasze samotne drzewo. Zobaczymy, jak się zmieniło od ostatniej naszej wizyty. Pospacerowaliśmy trochę, teraz zostawiamy dziewczyny, one sobie tutaj rzucają kamienie.
A my idziemy zrobić kawę do naszego kampera.
Byliśmy na krótkim spacerze przy jeziorze. Ty umiesz mówić walijskie nazwy.
Llyn Padarn.
A teraz udajemy się do zamku z National Trust. National Trust to jest taka organizacja charytatywno-rządowa, jeżeli się nie mylę. I ona opiekuje się wieloma starymi dworami, domami czy zamkami, ale nie tylko. Oni mają dużo parkingów i tak dalej. I właśnie dosyć niedawno, będąc w Lake District, postanowiliśmy wykupić członkostwo, które kosztuje dla naszej całej rodziny dwanaście pięćdziesiąt na miesiąc. I wtedy te wszystkie wjazdy w takie miejsce mamy za darmo. Ale dzisiaj pogoda jest trochę średnia, to jedziemy do tego zamku. Mamy nadzieję znaleźć tam miejsce parkingowe, co nie będzie łatwe z naszym kamperem. A jak nie, pojedziemy sobie po prostu dalej. Kwestia jest taka, że kamping, w którym jesteśmy, i Mariusz może powiedzieć nazwę.
Llyn Gwynant? No to proszę, teraz Becia mnie tu testuje na nazwy.
Pięknie. Tak, testujemy Mencla walijski. On jest bardzo wysoko położony, więc tam jest wstrętna pogoda dzisiaj. A zjechaliśmy w dół i po prostu jest szaro, ale nie pada, jest fajnie i jest bardzo ciepło, więc no, ruszamy przed siebie i zobaczymy, co zwiedzimy i gdzie wylądujemy.
Wiosenka, wiosna, wiosna.
Zaraz się okaże, czy tu wjedziemy, bo <laughs> jest brama.
Nie? Chyba nie, a może?
Wydaje mi się, że się zmieścisz.
No, spokojnie z tym silnikiem. Spokojnie. No i jesteśmy, nazwę damy wam tu na dole, bo nie pamiętam nazwy tego Penrhys Castle, trudno powiedzieć. Po drugiej stronie stoi drugi kamper, a przed chwilą przyjeżdżał identycznie jak nasz, więc widocznie jest tutaj miejsca parkingowego sporo. Tu przed nami jeszcze by się zmieścił ten drugi, który wyglądał tak jak nasz, identycznie. Nie? Tak fajnie, śmiesznie to wyglądało, bo to po prostu jeden tak samo jak, jak, jak ten drugi, więc fajnie.
Także, no. Także słuchajcie, jeżeli będziecie chcieli przyjechać wielkim zestawem tutaj, to zapraszamy.
Spokojnie. Pięknie wszystko kwitnie, wiosennie. Pięknie.
Słuchajcie, z zewnątrz ten zamek wygląda bardzo okazale. Mam nadzieję, że w środku będzie równie fajny.
Musimy poczytać, z którego jest roku, bo on jest bardzo ładnie zachowany, więc albo nie przeszedł jakichś tam wielkich napadów, że nie został zniszczony, albo po prostu wcale nie jest taki stary, jak wygląda. Czyli wiemy, że został wybudowany w tysiąc osiemset szesnastym roku, czyli rzeczywiście dlatego tak się dobrze zachował, bo wcale nie jest taki stary. To na tyle z zamku.
Nie wiem, jak się cały czas nazywa. No coś na P.
Nie wiem jak Penhryn Castle, nie wiem, czy to się dobrze wymawia, ale pięknie zachowany. I właściciel, który tutaj, na początku jakieś, jakieś było mansion, czyli jakiś duży dwór. I później zostało to rozbudowane do takiego zamku. I osoba, która to wybudowała, ona pomieszkała tu trzy lata. Potem jak zmarła, zostało to przekazane członkowi rodziny i siostrze.
Do jakiejś siostry.
I ona mieszkała tutaj trzy miesiące.
I mówi, a idę do, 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 do New Build, to, to, tutaj, to, to nie jest dla niej.
Za dużo roboty.
W każdym razie, jak będziecie w okolicy Bangor, to na pewno tutaj wpadajcie, bo zdecydowanie fajna miejscówka, polecamy tutaj jak najbardziej.
Fajnie. A jeszcze chciałam powiedzieć, że ona po tych trzech miesiącach przekazała właśnie to tej instytucji National Trust i od tego czasu oni tutaj mają pieczę nad tym. Tu jest masa tych pomieszczeń, oni mówią, że po prostu nie mają już tyle ani środków, ani takiej mocy człowieka, żeby po prostu większość jeszcze do góry przerobić, że można było je odwiedzać i zwiedzać.
Bo jeżeli chodzi o National Trust, to oni głównie utrzymują się ze składek, wiadomo, mają dotacje rządowe, ale głównie te osoby, które są w środku i opowiadają o tym wszystkim, to wolontariusze.
Zapraszamy tutaj. Wróciliśmy do kampera. Szybkie jedzenie, takie naprawdę kamperowe, szybkie, czyli zupa z tego. I przydowo za to, że grzecznie siedziała w kamperze, to widzę, dostała szmakosa. I jedziemy dalej. W planie mamy piękny spacer w koło jeziora. Zobaczymy, bo to znowu będziemy się cofać już w stronę kempingu. Zobaczymy, jaka tam będzie pogoda, czy nie będzie padać. Ale stwierdziliśmy, że wykorzystamy to, że jesteśmy w górach. Nie chcemy jechać nad morze, chociaż już tutaj praktycznie jesteśmy. I chcemy zaliczyć ten piękny spacer, który zaliczyliśmy kiedyś, jak dziewczynki były o wiele, wiele mniejsze.
Do tego jeziora mamy osiemnaście, osiemnaście minut, więc szybko przemieszczamy się z jednego do drugiego miejsca, a później półtorej, dwugodzinny spacer dookoła jeziora.
Zaparkowaliśmy. Zaparkowaliśmy przy jednym z jezior, ale idziemy za jezioro. Jeszcze jedno jest tam z tyłu, z tyłu, także kawałek musimy dojść.
Zaparkowaliśmy nasz motorhome przy jeziorze, przy jeziorze Llyn Ogwen, gdzieś tutaj, o właśnie tutaj. Wróciliśmy z powrotem i idziemy do jeziorka Llyn Idwal. Całą tą kółko ładnie zrobimy i wrócimy z powrotem do motorhome'u.
Piękny spacerek, nie jest jakoś bardzo wymagający, więc idziemy, póki nie pada. Tu są wymienione najwyższe szczyty w Snowdonii.
No ale gdzie jest? Gdzie jest najwyższy?
O to chodzi o te, które widzisz. Ten, Tryfan.
A.
Tutaj masz Glyderfa, Glyderfa,
Tam masz.
A.
Glyderfaw. Tutaj. Tu masz kolejny. Super to zrobione.
I've heard a story, I've heard it said, I've come to believe that love is a bet. Sometimes you win it, sometimes you lose it, sometimes it calls you right in the move. Come to my table, come to my bed, go easy my hunger, easy my head, bringing me fire, bringing me water, taking me high, taking me down.
Przyszliśmy dookoła. Widoki piękne. Polecamy na, na spacer z dziećmi. Nie ma jakichś miejsc, gdzie trzeba iść bardzo stromo w górę. W większości się idzie po płaskim, ma widoki.
Nie, słuchajcie, naprawdę bardzo, bardzo spokojne, bardzo spokojna, spokojne miejsce. Picie wody.
Idziemy na
No, jak masz tył w torbie, there's no point taking
miejsce, gdzie zostawiliśmy kampera. Piękny spacer, co?
Piękny. No.
Pokażę wam, jaki fajny stary Volkswagen. Kamper przerobiony, w ogóle fajnie pomalowany. Ma klimat, tylko pasuje bardziej do takich ciepłych miejsc. A z tyłu jeszcze gitara była, widziałeś?
Co ty gadasz?
Nie wierzę po prostu, dojeżdżamy na kemping i nie widać świata. Więc jakiś dziwny mikroklimat panuje na tym kempingu Llangynidr, bo rano wyjechaliśmy poza kemping, super. Teraz wyjechaliśmy, wjeżdżamy z powrotem i już jest jedna wielka dupa. Wróciliśmy na kemping, <laughs> przyrządzamy jedzenie. Pogoda taka jak widzicie. Tak trochę chłodnawo się zrobiło.
No słabo, słuchajcie, słabo jest.
Ale dzień super, dzień super. Fajnie.
Myśleliśmy, że dzisiaj z tego dnia nic nie będzie, nie? Ale, ale fajnie było, no.
A było super. Było super. Dziewczyny poszły jeszcze pobiegać.
A zobaczcie, pokażę wam, co mamy na grillu. To jest ten elektroniczny, elektryczny grill Cadac i ba Braai.
Brai.
Zobaczcie, daje radę.
Mamy halloumi, mamy do hot dogów parówę i mamy wieprzowinę. Jakieś resztki sałatek mamy, jutro rano już wracamy do domu, więc musimy wyjeść. A dziewczyny, najlepsza zabawka, za kilka funtów styropianowe samoloty. I znowu latają. Dzisiaj oczywiście zapowiada się piękny dzień, chociaż w nocy bardzo padało.
Słuchajcie, jeziorko jest dosłownie jak stół na paddleboard, idealne.
Ale my niestety wracamy, więc dajcie łapkę w górę, subskrybujcie.
No i napiszcie jakiś komentarz, jak wam się podobało.
Miejsce piękne polecamy jak najbardziej, żeby przyjechać. A jeżeli jest zła pogoda, to ruszajcie dalej, bo tutaj często pada, a jak wyjedziecie troszeczkę niżej, to jest piękna pogoda.
Dzięki, że byliście z nami, trzymajcie się.
Pa, pa!
Pa, do następnego!